Bina Lil Konon na X jest film, jak Filipek wbił na koncert Szpaka, pięknie to rozegrali. Super to rozegrali, no. Idę zobaczyć aż. Lil Konon. Ale to musieli rozebrać ten.
Który się mocno jara, więc zróbmy dla niego, jeszcze zanim wejdzie, największy hałas!
Ja pierdolę Szpaku, jaki jest slim fit, stary.
Jak będzie leciał swój numer, to wszystkie łapy kurwa jak najwyżej i kurwa wajbujemy z nim, rozpierdalamy z nim, to jest kurwa piękny dzień.
No.
Dawaj Filipek!
Siemaneczko Katowice, zróbcie jakiś hałas!
Ale ludzie tak robią, nie?
Witam wszystkich serdecznie. Dzięki Szpaku za zaproszenie.
Wszystkie łapy w górę!
Wszystkie łapy w górę! Hałas dla Google i dla Quality! Z drugiej stronie rzeki śledzi mnie dementor, wciągają mnie nałogi, ej, nie zapomnij, że dno drogą po drugiej stronie, ej, płynę z prądem jak po lewej, płynę z prądem jak po lewej, śledzi mnie dementor, siedzę po drugiej stronie rzeki, śledzi mnie, wciągają mnie nałogi, ej, nie zapomnij, że dno.
Gościa specjalnego.
Mega to rozegrali, nie? Płyta typowo oficjalnie diamentowa, zasłużona. Ostatnio U F O słuchałem z dziesięć razy. Przez ostatnie, przez ostatni jakiś czas. Więc myślę, że możecie mi pogratulować, że dzięki mnie Szpaku ma diamentową płytę. No. Kurwa! Nie wiem. Jakby z jednej strony spoko, <laughs> śmieszna akcja, z drugiej strony, czy by go zaprosił, gdyby Filipek dzisiaj nie ten, <laughs> nie odpalił się na Maciasa? Dobre pytanie.